Witam w następnym odcinku unboxingu. Dzisiaj na tapecie mamy Codex Edition Assassin's Creed Brotherhood. Wiem, ta gra miała premierę uhuhu, jeszcze trochę. Sam tą edycję dostałem jakoś w listopadzie, ale naprawdę nie krytykujcie nie, mnie. Nie miałem czasu tego nagrać. Dobra, zaczynajmy. Samo pudełko jest wykonane z plastiku. Na wierzchu mamy logo, wielkie logo Asasynów. A co jest w środku? Już patrzymy. Na samym wierzchu objawiają nam się karty. Jest tu każda postać z multiplayera. Według mnie fajniejszym dodatkiem byłyby wszystkie postaci sing-, single, typu Ezio, Mario i tym podobne. To jest cała mapa Rzymu, nie będę jej rozpakowywał, bo jedyne co mogę to wam jakoś tak pokazać. O, o. Dobra, wiem, że słabo to wyszło. Tutaj mamy soundtrack z całej gry. Tutaj mamy bonusowe D V D, czyli jak tworzono grę i tak dalej i tak dalej. Tutaj są pocztówki. Zaraz wam je pokażę, tylko rozpakuję. Mam jedną sprawną rączką. Dobra. To jest reklama Ubi Workshop. Pierwsza pocztóweczka, jak Ezio stoi gdzieś. Druga pocztóweczka, jakiś, jakiś Arab z orłem. I trzecia pocztóweczka, Ezio w całej okazałości. Tutaj mamy oryginalny film Assassin's Creed Rodowód. Prolog do gry Assassin's Creed dwa. A tu co tu mamy? Toż to oryginalna księga Asasynów. Nie, to nie to. To jest najnormalniejszy artbook. Bardzo mi się podobało stworzenie tego. Czekaj na chwilę. Tutaj wszystko jest napisane po włosku. No tak, ale gdzie gra? Patrzymy, patrzmy. Toż tu to jest. Tak. Assassin's Creed Brotherhood. Ekskluzywna zaga-, zawartość. Yy, nieprzeznaczona do osobnego użytku. Z tyłu mamy cały opis gry. Ja już tą grę przeszedłem, mam pięć osiągnięć do platynki. Tutaj mamy instrukcję, płytę. No i co dalej mogę powiedzieć? Zaraz powinienem się zabrać za robienie let's playa, znaczy jak tak to nazwijmy. E, kolejno, kolejnego Zagrajmy z misiem. Tym razem be-, na, będziemy grać w grę jakąś tam, będzie to dla was nie-, niespodzianka, bo jeszcze nie wiem jaką. Najpewniej to będzie, dobra, nie wiem, ale no, narka, nie wiem co dalej mogę powiedzieć. Pa!